Piękny jest, prawda? No pięknie, pręży muskuły, mocno rozgrzany. Przejechaliśmy razem podczas 9 dni prawie 4000 km. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o mojej europejskiej wyprawie do Portofino, tym oto cudownym samochodem. Przypomnę tylko, to jest 911 Carrera S, pojazd z 2007 roku, więc ile ma już lat teraz? Policz to szybko. <laughs> Nikt nie umie. Z 2007 roku wy sobie sami policzcie, ile tych wiosen ten samochód ma. Auto też, przypomnę, po remoncie silnika, który był wykonany przy przebiegu 118 tysięcy. Dzisiaj auto ma przejechane 127 tysięcy, więc jest niecałe 10 tysięcy kilometrów po remoncie silnika. Od czasu remontu oczywiście nic wielkiego się nie działo. Dobrze. Dlaczego, takie były pytania w internetach, dlaczego wybrałem ten samochód na wyprawę do Włoch i z powrotem, a nie zielone 992, które jak wiecie też użytkuję? Otóż wybór był jednoznaczny i oczywisty. Dwie strony związku muszą dążyć z taką samą intensywnością do tego, żeby zadowolona była żona. Więc to moja żona podjęła decyzję, mówi: Adaś, ten jest wygodniejszy, wyżej się siedzi, bardziej miękki fotel ma, miękkie zawieszenie, tamten trzęsie, te lepiej, mocniej trzyma się drogi, większe przeciążenia, pojedźmy tym. Ja mówię, Anno droga, oczywiście pojedziemy tym i wybraliśmy 997 na taką przejażdżkę. To był sierpień, kiedy jechaliśmy do tych Włoch. Dlaczego do Włoch? Byliśmy 2 lata temu. Zrobiliśmy Wenecję, skończyliśmy na Rivierze Liguryjskiej w miejscowości Levanto. Tym razem poszliśmy bardziej przez góry, przez Dolomity, a etapem takim finalnym było przepiękne, malownicze Portofino. Ale po kolei. Musieliśmy się do tego samochodu spakować. W przeciwieństwie do Caymana, którym jechał dyrektor Mielniczak na północ, o czym też jeszcze Wam opowiemy, na północ Europy, Carrera ma tylko jeden bagażnik, Cayman ma dwa. My się tutaj musieliśmy jakoś wtłoczyć. Wtłoczyliśmy się w dwie kabinówki, plus oczywiście bagaż tak zwany dodatkowy, czyli siata z biedry, w której są buty, klapeczki, birkenstocki, sandałki i różne inne rzeczy. Także ten bagaż, który na co dzień braliśmy sobie do hotelu, był tutaj. Pamiętajcie też, że Carrera S w przeciwieństwie na przykład do GT Trój ma jednak te dodatkowe siedzonka tutaj z tyłu. I tutaj też można było ten bagaż wrzucić. Tu mieliśmy rzeczy tak zwane bieżące, czyli coś do jedzenia, coś do picia, jakiś krem na opalanie, kąpielówki się suszyły tutaj w tym samochodzie, także ta nasza wyprawa, któraś z kolei już udowadnia, że 911 to jest normalny dla dwóch osób samochód użytkowy, który się absolutnie nadaje do dłuższych podróży też. Wyjechaliśmy z Warszawy, pojechaliśmy, pierwszy rzut to było Wörthersee, obok Klagenfurtu, miejscowość, która brzmi tak, jakby człowiek splunął, czyli jakiś pospach.
Tak się to nazywało. Tam dotarliśmy pierwszego dnia. Jak się okazało, był to zarąbisty kurort, gdzie wypoczywali. Pani nam w hotelu powiedziała, alle Wiener sind angekommen, czyli że wszyscy z Wiednia przyjechali wtedy w góry. To było święto maryjne. W Polsce jest to dzień wolny od pracy. Jak się okazuje, w Austrii, która jest katolicka, z zasady też był to dzień wolny od pracy, był to długi weekend. Więc uwaga, dojechaliśmy i moja żona mówi, klepie w tym telefonie, klepie, klepie i mówi, ale nam hotel zarezerwowałam z takim spa, taki czad, zajedziemy tą 911, wyjmiemy te bagaże, pierwsza noc, upał oczywiście, wiesz, full ludzi wszędzie. Jakież było nasze zdziwienie, gdy stanęliśmy w recepcji i pani powiedziała, dokonała pani cudownej rezerwacji, ma pani jeszcze upgrade od bookingu na jakiś lepszy pokój, ale na 15 grudnia, a nie 15 sierpnia. Mało tego, wzięliśmy ze sobą w siacie cytrynówkę na bazie bimbru z Podlasia, którą nam nasz operator TVN-owy Żuber dał w prezencie i ta butelka przeciekła. Więc my staliśmy w tej recepcji, Jaśce się lało po sukience i po nogach ten bimber, śmierdziało jak nieboskie stworzenie. Ja stoję załamany, mi w takich momentach odbiera mowę, ja się wyłączam, wtedy stoję i nie wiem, co mam zrobić, nie? Początek wyprawy, nie? Ale super miejsce, ale ekstra. Mówimy, dobra, no ale to pani da nam inny pokój. Nie mam. To jest święto, alle Wiener sind angekommen, czyli po prostu hotel jest zajęty. Dobra, znaleźliśmy za jakieś chore pieniądze, za pierwszy nocleg w tej miejscowości, jakby splunąć, czyli płach, zapłaciliśmy chyba z 2,5 tysiąca złotych za dwójkę. Jedno z ostatnich wolnych miejsc. W przepięknym też hotelu, oczywiście z dostępem do jeziora, z sauną, ze spa, z jakąś tam plażą, ale ceny hoteli i w Austrii, i we Włoszech, do tego będę jeszcze wracał, są po prostu porąbane, bo kiedyś, nie wiem, 500-600 złotych to kosztował przed COVID-em nocleg w hotelu pięciogwiazdkowym w Warszawie. Dzisiaj za 500 złotych to się można oblizać tam w Austrii, a i tak będzie drogo. Dobrze. To był pierwszy nocleg. Z zasady robimy tę trasę na raz. Jak jeździmy na narty, to jeździmy na Kronplatz czy gdzieś tam w Dolomity na raz. I tutaj do tego Wörthersee to było 1040 km, pojechaliśmy na raz. Wysiedliśmy kompletnie niezmęczeni. Tutaj te fotele w 911, one już dzisiaj nie są jakimś totalnym hitem, szlagierem. Są dosyć wąskie, ale mają długie siedzisko, ale w ten fotel jak się człowiek raz wbije, to sobie możesz to spokojnie 10 godzin siedzieć, nie trzeba kombinować, nie trzeba zmieniać pozycji. Jak masz tę pozycję ustawioną dobrze za kierownicą, to naprawdę te 10 godzin wysiedzisz, nie boli tyłek, nie jest za twardo, nie jest za głośno i naprawdę można jechać. Z zasady nie stajemy w Czechach. Dlaczego? Bo jest brzydko. <laughs> Tam są straszne, ten Mikulow, te kasyna, te burdele, które tam są dookoła, jakiś koszmar w ogóle. Także przez te Czechy to aby tylko przelecieć, żeby policja nie złapała. Jest tankowanie zawsze na ostatniej stacji w Rzeczypospolitej i potem następne zaraz za Wiedniem w Austrii.
Jeżeli chodzi o tankowanie, właśnie średnie spalanie tego samochodu to było nieco ponad 11 litrów w całej trasie, co upatruję jako duży sukces, bo no oczywiście jeździmy zgodnie z przepisami, jeździmy 130 na autostradach, w Polsce 140, ale takie 11 literków w połączeniu z przełęczą Stelvio, w połączeniu z krętymi drogami, w połączeniu z korkami na autostradach, to myślę jest bardzo dobry wynik jak na tak jednak oldschoolowy, wolno ssący, spalinowy, bokserowaty samochód sportowy. Leje, ale nie poddajemy się i wjeżdżamy na Passo di Stelvio. No coś pięknego tutaj, każde przełamanie, każda serpentyna, a przed nami ich jeszcze ponad 30 do samego szczytu przełęczy. O, wyzwala pierwotne instynkta w kierowcach samochodów sportowych. Zobaczcie. O, ciężko pracujemy. Wszystko dla widzów. W ogóle ten samochód jest przepiękny, muszę wam powiedzieć. Gdziekolwiek się pojawiliśmy, poza Czechami, przez które przelecieliśmy, jak z bicza strzelił, to wspaniale się ludzie za tym samochodem oglądają. Nie oglądają się, o, pa, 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 jaki? Bo on nie jest pa, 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 jaki, tylko on jest... Wzbudza taki fajny uśmiech. Jak ktoś przechodzi, czy ma lat 82, czy ma lat 12, to tak popatrzy i tak... Fajnie. Czyli tak, swoje lata ma, ale w takim stanie, w tym kolorze, w tym połysku wygląda po prostu obłędnie. No dobra. Pojechaliśmy z tego jeziora w góry, w Dolomity. Zrobiliśmy Lago di Braies, czyli takie przepiękne turkusowe jezioro, tam można wynająć łódeczkę. Wszędzie był full ludzi. Trafiliśmy w najgorszy możliwy moment na wakacje we Włoszech, bo faktycznie ten długi weekend był obezwładniający, zniewalający. Było wszędzie na maksa dużo ludzi, ale internet czyni cuda, czyli nad Lago di Braies, żeby wjechać, tam jest droga zamknięta szlabanem, trzeba wcześniej sobie online wykupić bilecik, wpisać numer rejestracyjny samochodu, wszystko się dzieje zdalnie, pyk, szlabanik się otwiera, dyrektor potwierdza, bo był. No i wjeżdżasz samochodem, mieliśmy na najlepszym parkingu, tym P4. Jak będziecie nad Lago di Braies, bierzcie P4, nie trzeba wtedy szatla brać, tylko jesteście najbliżej tego jeziora i zrobiliśmy sobie tam piknik. Wszyscy chodzili w tych butach, takich traperach, tam próbowali wokół tego jeziora przejść. My tak patrzymy, ja lecę, jeszcze tych butów nie miałem, już niezwykle szykownych, wakacyjnych. Ja w japonezę, a Sieńka w jakichś tam klapeczkach. Lecimy, lecimy z workiem oczywiście zawiniętym na supełek, jak czerwony kapturek. Tam jakiś malutki szampanik się tlił, jakieś tam wędlinki włoskie, sery, chlebek. No i w tych japonezę poszliśmy sobie na drugą stronę tego jeziora, usiedliśmy na takiej kamienistej plaży i zrobiliśmy sobie cudowny lunchik, cudowny piknik z przepięknym widokiem. No, ten filmik obejrzały dziesiątki tysięcy ludzi, ale puszczę go wam jeszcze raz w takim razie. Jak Chińczyk wiosłuje łódką wiosłową.
Non più
Ja czegoś takiego jak żyję nie widziałem. Albo siadają wbrew samym sobie, czyli siadają nie tyłem do dziobu, jak nakazywałaby logika, tylko przodem do dziobu. Wszyscy wiosłują do przodu. Najlepiej, że siadają czasami po dwóch. Każdy ma jedno wiosło i każdy wiosłuje w inną stronę i siedzi inaczej, ale mistrzem był ten, który konał ze zmęczenia, dwóch ich wiosłowało i płynęli rufą do przodu. Czyli siedzieli niby poprawnie, żeby sobie ewentualnie te wiosła pociągnąć i płynąć dziobem do przodu. Nie, to pchali wiosła z pełną pytą i płynęli rufą do przodu i opływali tak całe jezioro. Boki zrywać. Te widoki, ten turkus tej wody w ogóle znikał, kiedy patrzyło się na wiosłujących Chińczyków. Wy też macie teraz okazję zobaczyć ten film u mnie na YouTubie, bo jest po prostu obłędny. Jak ja pomyślę, że oni naprawdę władają światem, to jestem mocno zniesmaczony. Kalectwem. No idiotą. Co my tam dalej robiliśmy? No dalej jeździliśmy sobie już po tych północnych Włoszech. Byliśmy w tej miejscowości, do której jeździmy na narty zwykle, czyli odwiedziliśmy miejscowość Olang pod samym wzgórzem o nazwie Kronplatz. Byłem tam na nartach, nie wiem, z 6, 7, 8 razy, nie pamiętam ile, i spróbowaliśmy zamieszkać w tym samym hotelu, w którym mieszkaliśmy u państwa Pircherów, w którym mieszkamy zimą. Okazało się, że, bo dobili do nas znajomi, za pokój, to są cenne informacje turystyczne teraz, za pokój czteroosobowy, dwa małżeńskie łóżka na metrażu takim jak stąd do tego krzaka, 600 euro. Za jedną noc, za czwórkę. I nic innego nie było dostępne, jakby co. Fakt faktem, hotel ma 3 baseny, z czego jeden na dachu, jest przepięknie położony, ma 4 gwiazdki z eską, ale no, na litość boską 600 euro. Nawet jak się to podzieli na te 4 osoby, to jest dużo. Za karę rozlaliśmy im czerwone wino na pościel, bo nam się niestety przewróciło i poczyniliśmy szkody hotelowe, także musieliśmy się potem gęsto tłumaczyć, ale na szczęście pani Katia wyrozumiałą kobietą jest i oczekuje nas teraz zimą, że przyjedziemy jeszcze pośmigać na deskach i zamieszkamy u nich, ale ja już teraz nie wiem, czy będzie mnie na to stać, bo ceny są po prostu wyrąbane w kosmos i chyba latem jest jeszcze drożej w Dolomitach niż zimą. Dobrze, potem było jezioro Como. Jezioro Como fantastyczne. Kto nie był, oczywiście przereklamowane totalnie, bo też oblężone, też turystyczne, ale przepiękny górski klimat, wspaniałe widoki. Można i pojeździć samochodem, bo są piękne drogi dookoła jeziora Como. Można zamieszkać w miejscowości, której nazwę oczywiście nie pamiętam, ale napiszę ją wam tutaj. Nad samym jeziorem można się przepłynąć stateczkiem. My się przejechaliśmy nawet ciuchcią taką po tej miejscowości, żeby sobie ją zwiedzić i jak byśmy nie mieli tego w Gdańsku czy gdzieś, przejechaliśmy się tym kołem młyńskim takim, żeby popatrzeć na widoki, bo było zaiste przepięknie.
Cóż było dalej? Dalej był kłopot z paliwem. O, bo zwróćcie uwagę, że we Włoszech jest niezwykle trudno uzyskać paliwo o charakterze 98 oktanów. Mój Porsche ma tutaj napisane jednoznacznie: Panie Adamie, lejemy tylko 98. Nigdy innej benzyny mu nie lałem, jak tylko 98 albo 100 oktanów, bo dbam o ten samochód, gdyż jest moim ukochanym wozem. Byłem przyparty do muru w pewnym momencie, bo miałem zasięg na 27 km, a do najbliższej stacji na autostradzie miałem 40 km, więc wiedziałem, że już do następnej nie dojadę. Zjechałem na stację benzynową przy autostradzie i jakież było moje zdziwienie, gdy zobaczyłem, że nawet na stacji przy autostradzie, gdzie benzyna jest najdroższa, w ogóle we Włoszech jest benzyna droga, bo za Super Plus na autostradzie płaci się 2,39 euro centów. No naprawdę. I jeszcze do tego tej Super Plus w większości nie ma. Zatankowałem 95, to już było po wizycie nad jeziorem Garda i przez ostatnie dni niestety w moim pięknym 911 towarzyszyła mi kontrolka Check Engine. Okazało się, że komputer uznał tę mieszankę za zbyt ubogą, zapłon nie przestawił się na 95 oktanów, widać, że ten samochód po prostu takiej benzyny nie toleruje. Stacja była paskudna, stacja była obskurna, zaczepiali tam ciemnoskórzy i naprawdę nie było przyjemnie i mam jak najgorsze wspomnienia, także jak jesteście we Włoszech, kombinujcie jak koń pod górę, wpisujcie w telefony, w wyszukiwarkę, ale jednak tankujcie 98 do swoich fajnych sportowych samochodów, bo 95 jest po prostu do bani. Nienawidzę kontrolek tych w samochodzie, moim szczególnie, które mnie o czymś informują i alarmują, ale do końca podróży musiałem z tą kontrolką wytrzymać. Tutaj podjechałem do warsztatu, okazało się, że faktycznie wyskoczył błąd zbyt ubogiej mieszanki, błąd został wykasowany, od tamtej pory już tankowałem tylko paliwo 98 albo 100 oktanów i błąd już nie powrócił, także był to, mam nadzieję, jednorazowy wypadek przy pracy. Oczywiście moje 911 jest pokryte ceramiką i ma odnowione wnętrze. Ten samochód naprawdę jest jak nowy, ale sami zwróćcie uwagę, ja go tylko przemyłem na myjce ciśnieniowej po powrocie. Nie czyściłem nawet wnętrza tutaj. Zwróćcie uwagę, jaki on jest wciąż przepiękny. Tylko się delikatnie przybrudził tutaj. O, zaraz go wyjmę. Dywanik kierowcy. No siłą rzeczy trochę piachu się tutaj nazbierało, ale zobaczcie, że po tym detailingu on jest cały czas, te dywany są jak nowe. Jak sobie tutaj pan Adam nawet bosą stópką stawał na tym, to normalnie to jest jak taka pościel w domowym łóżeczku. Lepsza niż w tych hotelach za 600 euro zbolałych w tych Włoszech. Naprawdę przemiły samochód. Proszę zobaczyć tutaj, jak to wygląda po takiej wyprawie. 4000 kilometrów. No nic, ani ryski, ani śladu zużycia, ani żadnego brudu tutaj nie ma. Założę to z powrotem. Dobrze.
Czy takim samochodem rzeczywiście da się jeździć w trasy? No i myślę, że jestem dobitnym dowodem na to, że da się. Dystans powrotny mieliśmy z nad jeziora Garda. Mandat dostałem. O. 15 minut stałem na jakimś miejscu, żeby bagaże do znajomych wypakować w domku. I od razu dostałem 30 eurasów. Z międzylądowaniem znowu nad Wörthersee, to było niecałe 500 km i potem ostatniego dnia w sobotę przejechaliśmy bez tirów, już bez długiego weekendu w przepiękny sposób z Wörthersee przez Czechy, nie zatrzymując się, bo brzydko, z powrotem do Warszawy. Wysiedliśmy naprawdę wypoczęci. Fakt, 4000 to nie jest jakiś gigantyczny dystans, to były tylko północne Włochy. No celem było Portofino, o którym nie opowiedziałem, ale to po prostu trzeba zobaczyć. Można zamieszkać, to taki tip teraz turystyczny, uwaga, nie trzeba mieszkać w samym Portofino, wręcz nawet nie wolno, gdyż tam jest po prostu bardzo ciasno, klaustrofobicznie trudno dojechać, ale kręta droga prowadzi na przykład do miasteczka San Margherita. I ta San Margherita, tam trafiliśmy taki hotel też z takim jacuzzi na dachu, przepiękny, nie aż tak kosmicznie drogi jak w górach, czyli nad morzem w kurorcie zbliżonym do Portofino ceny hoteli są niższe niż w Dolomitach. Dolomity przyszalały z cenami dla turystów letnich, dla wszystkich rowerzystów, dla wszystkich spacerowiczów. Naprawdę było tam ekstremalnie drogo. Samo Portofino malownicze, ale na chwilę. Lepiej zamieszkać gdzieś obok. Droga prowadząca przez całe to liguryjskie wybrzeże, przez te kurorty wszystkie jest cudowna, jest przepiękna, jest wąska, kręta, ciasna, tłoczna, tak jakby się człowiek przeniósł do czasów, nie wiem, no, żandarma z Saint-Tropez na kawałek dalej, na wybrzeżu francuskim, jest tam po prostu przepięknie. Poza kontrolką check engine z tym samochodem nic się nie działo. Fakt faktem, że w tym roku przed tą wyprawą zaopatrzyłem go w nówki opony, bo tamte się zestarzały, już były twarde i troszkę tłukły, huczały. Zrobiłem przegląd, wymieniłem olej oczywiście, także ten olej też ma przeleciane niecałe 5000 teraz, więc jeszcze się chwilę wstrzymam z kolejną wymianą. Jestem niezmiernie dumny i zadowolony, że nic mnie nie zaskoczyło, że nic się z tym samochodem nie działo, że nawet nie kichnął, nie prychnął. Raz jak wyjeżdżałem, tylko jeszcze dodam wam, to już końcówka tego materiału, jak wyjeżdżałem z parkingu podziemnego nad jeziorem Garda, to miałem ogromny problem związany z długim zwisem i niskim zderzakiem tego samochodu. Musieliśmy, dwie osoby mnie naprowadzały, a ja takim łukiem chytrym próbowałem wyjechać i tak delikatnie tą lipką musnąłem beton, ale tak naprawdę wszystkim życzę tylko takich przygód ze swoimi samochodami podczas różnych wypraw, żadnego asystansu i tak dalej. Co jeszcze zrobiłem w 911? Dolałem oleju. Pamiętajcie, jak jedziecie z silnikiem o poziomym układzie cylindrów, przynajmniej ten litrzyk oleju trzeba mieć w zapasie. Ja dolałem 0,3 litra oleju na tej wyprawie i teraz jak odpalałem go dzisiaj rano, to mam tak ciut poniżej maksimum, także jak najbardziej poprawnie wszystko. Takie było spalanie oleju, spalanie paliwa 11 na setkę. Kocham ten samochód miłością pierwszą, tak jak i wy mnie kochacie.